Hej! Od jakiegoś czasu poza naszą główną działalnością umożliwiamy Wam zakup bitcoina za pośrednictwem naszej strony internetowej, a także od kilku tygodni w naszym punkcie stacjonarnym. Inwestycja w kryptowaluty to inwestycja mogąca przynieść ogromne zwroty, ale trzeba też wiedzieć, że może podlegać ogromnym wahaniom ceny. Od razu zaznaczę, że wszystko, co mówię, jest tylko moją prywatną opinią i nie może być traktowane jako porada inwestycyjna. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że jesteśmy na początku wielkiej hossy. No bo jak inaczej nazwać okres, w którym w ciągu kilku miesięcy cena bitcoina wzrasta ponad czterysta procent. Historia pokazuje, że cena bitcoina w takiej hossie może wzrosnąć nawet kilkudziesięciokrotnie. Oczywiście nie jest powiedziane, że tak będzie i tym razem, ale naprawdę wiele na to wskazuje. Do tego sytuacja gospodarcza jest taka, jaka jest. Lockdown, dodruk pieniądza na niespotykaną wcześniej skalę, około dziesięcioprocentowa realna inflacja. Dodatkową zaletą zakupu bitcoina akurat u nas jest całkowita anonimowość przy zakupach nawet do piętnastu tysięcy euro. Także zapraszamy do OSA Sport w Warszawie przy ulicy Górczewskiej. A jeżeli ktoś z Was chciałby się dowiedzieć więcej o kryptowalutach, tym jak taki zakup wygląda u nas technicznie, jakie to znaki wskazują, że cena bitcoina będzie rosła i rosła oraz dlaczego tak ważna w tym przypadku może być anonimowość zakupu, jak i sprzedaży późniejszej bitcoina, to zapraszam na priv. Dzwońcie, przyjeżdżajcie albo piszcie na Facebooku. Link do mojego profilu znajdziecie w opisie filmu. Pozdrawiam i zapraszam do zakupu u nas.